Cześć, witam Was na moim kanale. Podczas naszych leśnych wypraw, leśnych podróży, wypraw outdoorowych czy bushcraftowo-survivalowych, oprócz noża i różnego rodzaju ekwipunku będzie nam potrzebny w terenie toporek. Toporek czy siekierka. Od firmy Waart dostaliśmy do testów toporek bushcraftowy. Jak on się sprawdzi w terenie, czy Waart jest czegoś wart, zobaczycie w materiale. Dzisiaj testujemy sobie toporek od firmy Waart. Firma Waart oprócz tego, że produkuje różnego rodzaju narzędzia, które pozwalają nam wyposażyć swój garaż, swój spichlerz czy norę preppersa, produkują sprzęt bushcraftowy. Do testów mały toporek z hikorowym trzonkiem. Waga tego toporka to 545 gram, a stal, z jakiego został wykonany, jest to stal węglowa 1055. Dodatkowo toporek został wyposażony w skórzane etui, żeby zabezpieczyć nasze ostrze przed ewentualnym przecięciem czegoś, skaleczeniem się, chronić ostrze przed zniszczeniem. Jak ten toporek będzie pracował w drewnie, jak będzie rąbał. Mamy też możliwość bicia obuchem, także fajne rozwiązanie. Dosyć lekki, dosyć poręczny, z tyłu zabezpieczony linką paracord. Czas pracy nam się nie wyśliznął i gdzieś nie poleciał i nie zrobił komuś krzywdy. Dobra, porąbmy coś, zróbmy jakieś testy, a potem wydamy swoją opinię. Jest to co prawda suchy kawałek drewna, zmurszlały, także nie muszę przykładać zbytnio dużo siły.
Na pierwszy rzut oka ostrość wygląda dosyć dobrze. Oczywiście nie ogolimy się tym toporkiem, chociaż może powiem Wam, że jakiś włosek zeszedł, ale to nieistotne. Toporek ma być ostry na tyle, żeby po prostu siłą naszego uderzenia i poręczny, żeby po prostu rąbać różnego rodzaju rzeczy. Tutaj w tą kłodę zmurszlałą, co prawda, bo leży tu już pewnie z 3 lata, co jak pamiętam dosyć fajnie się wbija. Mały, lekki toporek przyda się każdemu w swoich leśnych, bushcraftowych przygodach, czy przy zakładaniu obozu, przygotowania drewna do ogniska, przy innych pracach. Dobra, z rąbaniem drewna na ognisko, opału przygotowanie, co prawda z takim zmurszlałym drewnem, które już trochę leżakuje. Toporek, z racji tego, że nie jest za wielki, ale przy energii naszego uderzenia świetnie sobie radzi. Znajdźmy coś bardziej twardego, coś bardziej wysuszonego. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. Mamy tu powalonego świerka. Jest dosyć świeży, bo jeszcze jest igliwie zielone, także myślę, że będzie dobry test na sprawdzenie toporka na trochę bardziej, może nie grubym, ale na świeżym drewnie. Powiem Wam, że dosyć fajnie chodzi, dobrze jest ten linka, ta paracord zabezpiecza, bo ta lakierobejca, czy lakier, czy bejca, czy lakier z bejcą troszkę utrudnia mi pracę w rękawiczkach, bo się trochę ślizga, ale mam na to plan, mam zamiar ten toporek bardziej troszkę zrobić bardziej bushcraftowym. Na pewno zdejmę całą tą lakierobejcę czy farbę do gołego drewna i opalę palnikiem, żeby zrobić go bardziej bushcraftowego. Oczywiście, a tu zabezpieczę przed uderzeniami, czasami trzonkiem, linką paracord. Oczywiście jak to wyjdzie, zobaczymy w jakimś materiale.
To moje rąbanie wygląda, jakby do tego drzewa dobrał się bóbr swoimi zębami. Rąbię dosyć dobrze, co prawda, tak jak mówiłem, ślizga się trochę na tym trzonku. Co prawda pracuję w rękawicach. Zaraz zobaczymy, jak ten trzonek, ta siekierka się trzyma na gołej dłoni. Laki dzisiaj jest ze mną, dzisiaj mnie wspomaga. Maszka nie chciała iść. Teraz mam dłoń spoconą i powiem wam, że normalnie się przykleja. Powiem wam, że bez rękawic trzyma się naprawdę solidnie. Toporek sobie daje radę z jakimiś tam elementami większymi drewna. Możemy wykorzystać go też do korowania. Piękny kawałek drewna nam wychodzi. Ale pachnie, kurczę. Powiem wam, że jest tak ciepło. Ze mnie normalnie się leje, jakbym wyszedł z jeziora albo z prysznica. I komary cały czas mnie coś atakują na plecach. Drzewo aż jest mokre, ale pięknie pachnie. Z tego, co udało mi się wyczytać w jakichś tam komentarzach, w opiniach, to ludzie zauważyli, że obuch, cały trzon siekierki potrafi się zsunąć z... O, właśnie o to mi chodzi, że słabo jest rozparty po prostu trzonek względem obucha i może to stanowić problem dla niektórych, że po prostu przy pracach on się zsunie i po prostu nie będziemy wiedzieli, co dalej zrobić. Mi to osobiście nie przeszkadza, nie stanowi to dla mnie problemu, bo tak jak mówiłem, będę ten trzonek robił po swojemu. Wtedy dodatkowo go zabezpieczę jeszcze klejem i nabiję tutaj dodatkowy klin. Tutaj właśnie trzeba by nad tym było popracować, żeby osadzić ten obuch do trzonka porządnie, żeby w razie czego nikomu się nic nie stało. Taki mały, krótki materialik z funkcjonalności i z przydatności toporka bushcraftowego. Tak jak mówiłem, jedni noszą siekiery, jedni noszą toporki, jedni noszą duże noże do rąbania, do batonowania. Mały toporek 545 gram tak naprawdę nic nie waży, a naprawdę pomaga przy pracach obozowych czy pracach terenowych.
Jak ten toporek będzie wyglądał w moim wykonaniu za parę dni, jak się za niego zabiorę i go trochę bardziej zrobię w stylu bushcraftowym. Ja się z Wami żegnam z opiniami czy komentarzami możecie pisać. Jeśli ktoś z Was użytkuje taki toporek, możecie mi napisać, jak on się Wam sprawdza, czy go polecacie, czy nie polecacie, jakie ma plusy, jakie ma minusy. Na razie u mnie jest w fazie testów. Jak na pierwsze testy fajnie się sprawdził. Poza osadzeniem obucha do trzonka, to nie stanowi dla mnie problemu. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, wychodźcie w teren, ćwiczcie swoje umiejętności, bo każde wyjście niesie nowe doświadczenia. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!